Inwestowanie niewielkimi kwotami. Czy to w ogóle ma jakikolwiek sens? No i oczywiście, jak się za to zabrać? Zapytałem o to niezastąpionego chat GPT. Edukacja. Zanim zainwestujesz, zrozum podstawy rynku giełdowego. Określenie celów. Zdefiniuj swoje cele inwestycyjne. Tworzenie budżetu. Określ, ile gotów jesteś zainwestować. Dywersyfikacja. Rozważ inwestowanie w różne akcje lub fundusze. Wybór platformy. Systematyczność. Śledź swoje inwestycje. Cierpliwość. Inwestuj z myślą o dywersyfikacji. Konsultuj się z ekspertem, jeżeli jesteś niepewny lub potrzebujesz pomocy. No właśnie. I właśnie o to chodzi w inwestowaniu małych kwot. Dziękuję za uwagę. Pora na CS-a. Partnerem tej serii jest dom maklerski XTB, czyli największy polski broker, no i też jedyny, który pozwala handlować akcjami i ETF-ami bez prowizji maklerskich. Jeżeli nie masz jeszcze konta w XTB, to oczywiście możesz to nadrobić, możesz to zrobić z linku w opisie tego wideo, no i dzięki temu też dodatkowo wspierasz nasz kanał. To, co nam zaproponował chatbot, raczej nie było zbytnio przydatne, dlatego ja postaram się postawić na dużo mniej abstrakcyjne porady niż te w stylu zastanów się, czego chcesz od życia, a potem zacznij inwestować. Zacznijmy w ogóle od tego, czy warto inwestować małe kwoty. Jeżeli nie mamy zbyt dużych nadwyżek finansowych, nie mamy oszczędności, no zarabiamy na tyle, że nie starcza nam na inwestowanie, no to czy ta gra w ogóle jest warta świeczki? Czy warto na to poświęcać czas? Czy warto wrzucać nawet niewielkie kwoty na rynek? No szczególnie, że przecież możemy też na giełdzie stracić to, co zainwestowaliśmy. I wbrew pozorom, przynajmniej moim zdaniem, odpowiedź na to pytanie jest prosta. Warto inwestować również małe kwoty, no i co najmniej z kilku powodów. Przede wszystkim nasz mózg ma tendencję do przeceniania efektów tego, co robimy w krótkim terminie, no i do mocnego niedoceniania działań, które robimy w długim terminie. I dlatego inwestowanie małych kwot początkowo może się wydawać kompletnie bez sensu. No ale nie zapominajmy o tym, że nawet jeżeli nie masz dużych nadwyżek finansowych, chcesz inwestować niewielkie kwoty, to i tak na twoją korzyść będzie działać procent składany, który w dłuższym terminie naprawdę potrafi zdziałać cuda. Załóżmy, że będziesz inwestować naprawdę niewielką kwotę każdego miesiąca, czyli 250 zł. Średnioroczna stopa zwrotu będzie wynosiła 5%, czyli też niewiele. 5% stopy zwrotu to nie jest jakaś kosmiczna wartość, która jest nieosiągalna. Po 25 latach z samych wpłat tej niepozornej kwoty, tych 250 zł miesięcznie, uzbierasz 75 tysięcy złotych.
I co więcej, zysk, jaki przyniesie wpłacony kapitał, będzie praktycznie taki sam jak wysokość tych wpłaconych kwot, no bo wyniesie niecałe 74,5 tysiąca złotych. Po 25 latach comiesięcznych wpłat wartość takiego portfela wyniesie prawie 149,5 tysiąca złotych, z czego prawie połowę zawdzięczamy procentowi składanemu. Oczywiście to jest tylko prosta symulacja i to w dodatku z dość niską średnioroczną stopą zwrotu, no i z założeniem, że zawsze będziemy na plusie. No ale weź pod uwagę, że mało prawdopodobne jest to, że przez ćwierć wieku będziesz regularnie wpłacać tę samą kwotę. Wręcz jest to niemożliwe. Wraz z czasem taka kwota będzie rosła, chociażby ze względu na nominalny, czyli oderwany od inflacji wzrost tego, ile zarabiasz, no i na to, że po prostu inflacja sprawi, że te 250 zł za kilka lat, no to będzie dla ciebie raczej kosmetyczna kwota, znacznie niższa niż jest obecnie. Kolejna rzecz to jest kwestia samego podejścia. Jeżeli nie teraz, no to kiedy? Kiedy będzie ten moment, że powiesz sobie, okej, teraz to już mi tyle zostaje na koncie, zarabiam tyle, mam takie nadwyżki, że spokojnie mogę wziąć się za inwestowanie. Ogólnie istnieje takie zjawisko jak inflacja stylu życia, które wskazuje na to, że im więcej zarabiamy, to, że więcej zarabiamy, wcale nie oznacza, że zostaje nam więcej pieniędzy na koncie, no bo po prostu zaczynamy podnosić naszą stopę życia, no i zaczynamy wydawać więcej. Twierdzenie, że z niskimi kwotami nie ma sensu się zabierać za inwestycje, to jest bardzo często po prostu swego rodzaju wymówka, żeby w ogóle nie podejmować działania. No i oczywiście inwestowanie małych kwot można traktować jako sposób na bezstresowe albo mniej stresowe wejście na rynek kapitałowy, jako rodzaj nauki, swego rodzaju zdobywania doświadczenia. Swoją drogą, osobom początkującym w ogóle nie polecałbym zaczynać od inwestowania od razu wysokich kwot i sporych części swoich oszczędności. Właśnie, no czym jest wysoka kwota? To tutaj jest kwestia indywidualna. U każdego będzie to wyglądało trochę inaczej, ale zasada jest taka, że lepiej uczyć się inwestować kwotami, które nie są dla nas bardzo wysokie, ale też z drugiej strony nie są to kwoty na tyle niskie, że nie wiem, wydajemy więcej na weekendowy wypad ze znajomymi, no bo w tym drugim przypadku strata takich pieniędzy no niczego nas nie nauczy, bo jej po prostu nie odczujemy, czyli nie może być to kwota ani za duża, ani za mała. Wracając do tematu, bo trochę od niego odszedłem, jedną z tych najważniejszych rzeczy w inwestowaniu jest regularność i tutaj w 100% się z ChatGPT zgadzam. No już szczególnie w przypadku inwestowania małych kwot, tutaj regularność jest jeszcze ważniejsza. Jeżeli będziesz kupować konkretne ETF-y, czyli fundusze notowane na giełdzie, albo akcje, raz na jakiś czas, co kilka miesięcy, czy tam kiedy ci się przypomni, no to sumarycznie niemal na pewno przeznaczysz na to mniej kapitału niż wtedy, gdyby to zostało w jakiś sposób zautomatyzowane. Wyznacz sobie kwotę, którą miesięcznie albo w ostateczności nawet kwartalnie jesteś w stanie przesłać na swoje konto maklerskie. Żeby zachować dyscyplinę, możesz nawet ustalić sobie w banku stałe zlecenie przelewu na rachunek maklerski tuż po otrzymaniu wynagrodzenia. Tak, żeby nie zostawiać tego na koniec miesiąca, kiedy może się okazać, że pojawią się jakieś w cudzysłowie ważniejsze wydatki, nieplanowane. No i w sumie to w tym miesiącu, no odpuśćmy sobie to inwestowanie, odpuśćmy sobie wpłatę na rachunek, nic się nie stanie, jak teraz sobie odpuszczę, a potem może wpłacę 2 razy więcej niż miałem. No tak to jakoś będzie. Lepiej zrobić to od razu w zautomatyzowany sposób, czyli po prostu zlecenie wypłaty, zlecenie przelewu tuż po otrzymaniu wypłaty. Oczywiście z samych wpłat na konto maklerskie niewiele wynika, a w zasadzie <laughs> można powiedzieć, że nic z tego nie wynika, no bo trzeba te pieniądze w coś zainwestować i też trzeba robić to regularnie, tak żeby nie trzymać gotówki w domu maklerskim. Są takie usługi jak robodoradcy, które pozwalają nam rzeczywiście po otrzymaniu regularnego przelewu od razu za nas automatycznie zająć jakąś pozycję w konkretnej tam ustalonej z góry strategii. Natomiast robodoradcy sami w sobie są po prostu drogą usługą, no i lepiej samemu się za to zabrać, niż płacić za coś takiego ładnych czasami nawet kilka procent wartości naszego kapitału rocznie. Podobnie jeżeli chodzi o dochody z dywidend. Tutaj też regularność jest bardzo ważna. W przypadku inwestowania małych kwot trochę poczekamy, aż nam się z tych dywidend coś uzbiera, no ale warto na bieżąco te kwoty reinwestować. I tutaj też dochodzimy do bardzo ważnej kwestii w przypadku inwestowania małymi kwotami, czyli do prowizji maklerskich. Załóżmy, że nasz dom maklerski ma taką, powiedzmy, że dość standardową prowizję jak na polskie warunki, czyli 29 setnych procenta wartości transakcji, ale nie mniej niż 5 zł. I co to oznacza? No to oznacza, że dopiero od transakcji o wartości 1725 zł nie zapłacimy tej minimalnej prowizji, czyli 5 zł. Czyli bez względu na to, czy złożymy transakcję o wartości 300 zł, czy 1724, to i tak zapłacimy prowizję 5 zł. Więc trzeba na to uważać.
No a najlepiej byłoby korzystać z usług domu maklerskiego, który po prostu prowizji maklerskich nie nalicza. No i to wcale nie brzmi zbyt pięknie, aby było prawdziwie, no bo XTB już od pewnego czasu oferuje zerową prowizję, 0% prowizji za transakcje na akcjach i na ETF-ach, w tym również na tych z zagranicznych giełd, do poziomu 100 tysięcy euro miesięcznego obrotu. Więc jeżeli ktoś inwestuje niewielkimi kwotami, no to 100 tysięcy euro obrotu miesięcznie nie jest dla niego problemem. W dodatku limit minimalnej wartości transakcji to zaledwie 10 zł, 10 euro albo 10 dolarów, więc to też nie stanowi ograniczenia nawet dla osób, które inwestują bardzo małe kwoty. W przypadku inwestowania w zagraniczne instrumenty, w zasadzie bez względu na to, jakimi kwotami obracasz, no konieczne jest też zwrócenie uwagi na koszty przewalutowania i na możliwość prowadzenia rachunków w walutach obcych, na przykład w dolarze albo w euro. I o tym wspominałem szerzej w odcinku poprzednim poświęconym wyborowi domu maklerskiego. W przypadku niektórych spółek, dużo rzadziej w przypadku ETF-ów, cena pojedynczej akcji może być dla nas zaporowa. Powiedzmy, że mamy takiego kolosa jak LPP, notowany na warszawskiej giełdzie, którego pojedyncza akcja teraz ma kurs prawie 13 tysięcy złotych. Teraz, czyli w momencie, kiedy ten materiał nagrywam. No albo mamy też chociażby Teslę. Akcja Tesli kosztuje niecałe 250 dolarów w momencie nagrywania tego materiału. Jeżeli inwestujemy małymi kwotami, no to nawet zakup takiej jednej akcji Tesli, a już tym bardziej LPP, może być problematyczny, no i może wymagać, w cudzysłowie, dozbierania jakiejś wyższej kwoty. No i wtedy przez pewien czas, powiedzmy, że musimy dozbierać przez ten kwartał, no i przez ten czas nie inwestujemy. Z pomocą w takiej sytuacji przychodzi nam handel akcjami ułamkowymi, który między innymi znajduje się w ofercie wielu zagranicznych brokerów, a niedawno pojawił się też w XTB. I to nam daje możliwość zakupu mniej niż jednej akcji, czyli na przykład 1/100 akcji LPP za niecałe 130 zł i to bez prowizji maklerskich. W przypadku kupowania ułamkowych akcji zagranicznych spółek musisz też zwrócić uwagę na koszty przewalutowania. One wynoszą 0,5% wartości transakcji. Żeby tych kosztów uniknąć, można otworzyć rachunek, który będzie prowadzony w dolarach. Tak więc podsumowując, mam nadzieję, że udało mi się pokazać, że inwestowanie małych kwot jest nie tylko możliwe, no ale obecnie, jak to mówią, w dzisiejszych czasach jest naprawdę proste, jest łatwiejsze niż kiedykolwiek wcześniej i da się to robić naprawdę w korzystnych warunkach. I naprawdę warto to robić, warto inwestować małe kwoty, bo to nie tylko zaprocentuje z czasem, ale też dość szybko po prostu wejdzie nam w nawyk i tak naprawdę Może się okazać, że za kilkanaście, kilkadziesiąt miesięcy te małe kwoty nagle zaczną się stawać znacznie większe i nawet nie zwrócimy na to po prostu uwagi, tylko w pewnym momencie się ockniemy, że z tych 250 zł na przykład zrobiło się 1200, 1500 miesięcznie. To już są z punktu widzenia inwestora indywidualnego regularnie wpłacane takie kwoty co miesiąc, to już jest całkiem, całkiem sporo z perspektywy właśnie takiego inwestora początkującego indywidualnego. Daj znać, o czym Twoim zdaniem warto jeszcze wspomnieć, jeśli chodzi o inwestowanie małych kwot, na co zwracać uwagę, a czego unikać. A ja oczywiście dziękuję Ci za uwagę i widzimy się w kolejnych materiałach. Łapka w górę, no i subskrybuj kanał FXMAG. Do zobaczenia. Cześć!